Wyobraźcie sobie rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy. Muzyka disco wypełnia powietrze, a spodnie dzwony królują na ulicach. Właśnie siadacie, by obejrzeć The Dating Game, popularny teleturniej, w którym kobieta zadaje pytania trzem kawalerom ukrytym przed jej wzrokiem. To klasyka amerykańskiej rozrywki, która przynosi śmiech i romans do domów w całym kraju. Tego wieczoru kawaler numer jeden jest czarujący, jest przystojny. Jego uśmiech rozświetla studio, a pewność siebie przyciąga wzrok. Rozśmiesza publiczność, wygrywa program. Publiczność go uwielbia, a uczestniczka jest zauroczona. Ale Ameryka nie zna jego mrocznego sekretu. Za tym zwycięskim uśmiechem kryje się przerażająca rzeczywistość. Ten mężczyzna to potwór ukrywający się na widoku. Jego urok to maska, za którą skrywa się jego prawdziwa, złowroga natura. Oto historia Rodneya Alcala, zabójcy z randkowego teleturnieju, człowieka, który wykorzystał swój urok osobisty, aby ukryć swoje prawdziwe, przerażające oblicze, pozostawiając po sobie ślad grozy.
Rodney Alcala urodził się z okrutnym sercem, mrokiem, który wkrótce miał dać o sobie znać światu. Zanim oczarował wszystkich swoim występem w The Dating Game, zdążył już rozpocząć swoje rządy terroru. Młode kobiety brutalnie mordowane, ich życia przerwane przez jego bezlitosne ręce. Jego pojawienie się w programie stało się przerażającym przypomnieniem tego, jak łatwo zło może ukrywać się na widoku. Ich rodziny pogrążone w żałobie, zrozpaczone, pragnące odpowiedzi, targane bólem po stracie. Cierpienie było niezmierzone, pustka po nich niezastąpiona. Alcala przemierzał Stany Zjednoczone jak duch, zostawiając za sobą ślad bólu. Od wybrzeża do wybrzeża jego obecność była cieniem kładącym się na niezliczonych miastach, siejąc strach i smutek, gdziekolwiek się pojawił. Ale jego urok był jego tarczą, odwracającą podejrzenia i pozwalającą mu wtopić się w tłum. Był mistrzem podstępu, jego charyzmatyczna fasada skrywała potwora, którym był w środku. Ludzie lgnęli do niego, nieświadomi zagrożenia, jakie czaiło się pod jego czarującą powierzchownością.
Światła studia błyszczały, gdy Cheryl Bradshaw, uczestniczka programu, zadawała swoje pytania. Alcala ze swoim swobodnym urokiem i błyskotliwymi odpowiedziami szybko stał się faworytem, ale coś było nie tak.
Kobieta oglądająca program poczuła dreszcz na plecach. Rozpoznała go. To nie był żaden czarujący kawaler. To był mężczyzna, którego widziała ze swoją przyjaciółką. Przyjaciółką, która teraz zaginęła.
Kobieta, która rozpoznała Alcalę, skontaktowała się z policją, jej głos drżał z niepokoju i strachu. Widziała jego twarz w wiadomościach i wiedziała, że musi działać szybko. Czy to mógł być przełom, którego potrzebowali? Detektywi, którzy niestrudzenie pracowali nad sprawą, poczuli promyk nadziei. Wiedzieli, że każdy trop jest na wagę złota.
Śledztwo w sprawie Alcala nabrało tempa. Detektywi skrupulatnie analizowali każdy dowód, ponownie przyglądali się starym tropom i łączyli fakty. Presja rosła. Zaczął wyłaniać się przerażający schemat łączący go z innymi niewyjaśnionymi morderstwami. Każde nowe odkrycie odsłaniało więcej na temat jego zbrodni, przyprawiając o gęsią skórkę nawet najbardziej doświadczonych stróżów prawa. Znaleziono zdjęcia, setki zdjęć młodych kobiet, niektóre uśmiechnięte, niektóre nieświadome, że są fotografowane, niektóre pozowały, inne zostały uchwycone w spontanicznych momentach. Czy wszystkie były jego ofiarami? Detektywi obawiali się najgorszego, pracując nad identyfikacją kobiet ze zdjęć. Prawdziwa skala jego zbrodni zaczęła wychodzić na jaw, ukazując zimnokrwistego i metodycznego drapieżnika. Każdy nowy dowód rodził więcej pytań niż odpowiedzi. Przerażająca układanka utkana z mroku i rozpaczy. Społeczeństwo z przerażeniem stanęło twarzą w twarz z rzeczywistością potwora, który żył wśród nich. Poszukiwanie sprawiedliwości dopiero się rozpoczęło. Rodney Alcala został w końcu schwytany. Gra dobiegła końca.
Odbyło się wiele procesów, które ujawniły przerażającą prawdę o jego zbrodniach. Dowody były przytłaczające.
Został uznany za winnego i skazany na śmierć. Alcala zmarł w więzieniu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, nigdy nie okazując skruchy za ból, który zadał. Jego sprawa jest przerażającym przypomnieniem, że zło może czaić się za najbardziej czarującą maską.